Dzień dobry, witam Państwa, Radosław Łaźny, doradca uprawowy. Mamy przed sobą trudny czas, najważniejszy czas, czyli produkcja rozsady. Jeden z najważniejszych etapów produkcji tak naprawdę papryki, który zaważy na tym, czy odniesiemy sukces, czy nie. To jest właśnie produkcja rozsady. Pamiętajcie Państwo, że jest to najważniejszy etap, od którego zależy wiele, ale mianowicie rozbudowa systemu korzeniowego jest o tyle istotna, że z jego potencjału wywodzi się cała odporność, wzrost roślin i tak dalej. Więc nie możemy dopuścić do tego, aby po pierwsze rozsada nie była dobrze rozwinięta, chodzi mi tutaj głównie o system korzeniowy, ale musi być też zdrowa. Natomiast najważniejsza rzecz, co teraz w tej chwili robimy. Pamiętajmy o tym, żeby zabezpieczyć ją po pikowaniu na przykład prewikurem, co oczywiście zapobiegnie rozwojowi chorób systemu korzeniowego. Kolejnym etapem, który możemy zrobić po pikowaniu, jest zasilenie jej, na przykład między innymi Grofertem z dodatkiem Asymili. Growfert jest produktem, który zawiera kwas fosforowy, jony fosforanowe, które umożliwiają rozwój systemu korzeniowego, a przede wszystkim tworzenie tych korzeni włośnikowych, tych bardzo istotnych korzeni, poprzez które roślina pobiera składniki pokarmowe, oczywiście wodę. I tak naprawdę dodatek Asymili pozwoli nam zaadoptować roślinę do tych warunków, w które trafi obecnie, czyli po pikowaniu do pikówki. Pamiętajcie Państwo, że samo pikowanie jest ważnym etapem, ale jest etapem, gdzie roślina ma gigantyczny stres. Ten zabieg w przypadku Grofertu i Asymili rozbuduje system korzeniowy i zabezpieczy rośliny podczas odczuwania tego stresu, aby odczuwała go w mniejszym stopniu oczywiście. Natomiast kolejny zabieg możemy podlać rośliny Algaelem. Algael to ekstrakt z między innymi Ascophyllum nodosum i Laminaria digitata oraz zawiera aminokwasy, które między innymi również będą wpływały na rozwój systemu korzeniowego i dalej zabezpieczą roślinę przed tymi stresami. Zabieg ten wpłynie na fizjologię roślin i oczywiście również adaptację do tych warunków, które będą panowały w pikówce, na przykład zmiany natężenia promieniowania słonecznego. Pamiętajcie, drodzy Państwo, że ważnym jest też, aby rośliny trzymać w pełnym zdrowiu, chronić je przed chorobami i szkodnikami. Zwracam tutaj szczególną uwagę na mszyce, które oczywiście mogą roznosić i być wektorami chorób wirusowych. To jest szalenie istotne. Oraz oczywiście przed samym wysadzeniem proponuję powtórzyć zabieg Grofertem w połączeniu z Asymilem lub Algaelem, żeby również zabezpieczyć roślinę przed wysadzeniem na miejsce stałe. Pamiętajcie, drodzy Państwo, że lepiej trzymać w tej chwili roślinę w takim lekkim deficycie wodnym i rozkładać to nawadnianie odpowiedzialnie i dzielone w cyklach, lepiej dolać i zrobić to częściej niż później dogrzewać rośliny i starać się jak najszybciej odparować tą nadmiar wody. Zachęcam do zadawania pytań, jestem do Państwa dyspozycji. Miłego dnia. Pozdrawiam.